Siemanko widzowie. I teraz otwieram sobie paczkę z FIFA i będziemy grać jeden meczek szybki z FIFA. Ostatni odcinek na dzisiaj, już tutaj nie będzie przynajmniej lagów. Bo jest w ogóle nowy sezonik. Nowy sezonik, piękny. To paczki, ja by to bym chciał jakieś fajne takie. Okej, i se, i se otworzymy paczkę. I otwieramy paczuszkę i coś mi dropnie. Mam nadzieję, że to będzie jakiś, nie wiem, Mbappe. Mam nadzieję. Będzie Mbappe jakiś. Oby fajnego, oby było fajne. Coś. No co, no co mi się ładuje? Nawet tu, tutaj są lagi, serio. To i to player. I co mi? Nie no super, jak ja chcę jeszcze jedno. Wiecie co, widzowie, jeszcze jedno otwieram. Mi się nie podobało tamto. Aha. Hmm. Nie podobało mi się. U, co to? Uuu. Ej, to to mocne może być. Co mi dropnie? Nie znam <laughs> kraju. No to już, to już mi się nie podoba. To nie znam kraju. Uuu, co to? Jakieś dobre w ogóle? No nie. O, to to bym chciała na przykład. To to by się mi podobało mi. Play. Robimy play. Ile to się będzie ładować, no. Ile... Dobra. Mam widzowie tutaj takie... Mm, nie chcę dwa zero prowadzić. W tym sobie zagramy, kochani. Meczyk. Mm. Ale dajcie łapki w górę. Dzisiaj wyjątkowo chciałbym dobić tysiąc łapek w górę pod tym filmikiem. Subujcie mój kanał, to mnie motywuje. Mam pięćset pięćdziesiąt subskrypcji. Lecimy po dwa tysiące, pokazuję twarz na dwa tysiące. A na pięć tysięcy zdradzę, co będzie na dziesięć tysięcy. Będzie to grubo, grubo i nie wiem, jak ja to zrobię, ale jakoś spróbuję.
Więc mam nadzieję, że to was motywuje i mnie motywuje. A ja się bardzo cieszę i chcę dla was nagrywać coraz lepsze filmiki. A ja już wyszłem. Najwięcej goli to Bellinghamem strzelam. Vlahović. To jest. Ej, dlaczego, dlaczego oni ciągle prawie strzelili gola? Ale, ale na szczęście nie, nie strzelili. Tomori. Dobra, Bellinghama. Poszła piłka do Bellinghama. To myślę, że to może się zakończyć dobrą akcją. I to może być golem, czy nie? No, no to mi nie poleciała ta piłka. Ja myślałem, że tutaj pobiegnie. To taki... O! Nie. <laughs> Mi się przewracam jak jakiś bym pijany, jakbym popił. Tam leżymy we dwoje, Vinicius podciął. O Jezu! O, ale Vini tam... O, jaka piłka! E, Gini, Vini to umie, Vini to umie i Vini. Marquinhos. Nie, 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 nie ma. W ogóle nie, nie powiedziałem Viniciusa ostatnio dropnąłem. I się jarałem. Marquinhos to jest. Pum. Ale żeż to... Pum. Ależ tym Bellinghamem koszę. Ronaldinho. Piłka. Obronił! Rożny. W rożnych to umiem, tak sobie zawsze robię. Teraz podaję tak i pach. Pum. No ale się nie udało. Tomori. No dlaczego ja nie, nie strzelał? Ja żeż, ale żeż szczęścia kto wybronił. O słupek się odbiło. Ej, ale żeż ładne tu. Dlaczego ja, tak, ja takie ślizgi robię, że one są niepotrzebne? To teraz wiem, że to będzie o tak. No, zawsze, zawsze źle myślę. <laughs> Oni to zawsze mają mnie farta.
Dobra, ja to już mogę walić stąd, bo no i tak już zaraz będzie koniec. Berem. zero do zera po pierwszej połowie. Ale wtedy, kiedy Tołes strzelił, to tak wybronił nasz rodak, czyli Szczęsny, że to się w głowie nie mieści, to się w głowie. To już takie gol, a takie łe. Dlaczego? Jak oni wygrają ten mecz, bo oni mają dobre akcje, a ja mam, ja miałem jedną taką groźną z tym Toesem. Dobra, Bellingham, Bellingham, Bellingham. Ej, moja piłka. No. I teraz cię faul. Teraz chcę się, chcę sfaulować. Pum. No dlaczego? Dlaczego on tego nie złapał? Ten Amum. Dobra, sięgnął. Super. No to jest już groźna taka akcja. Ale żeś poleciał Bellingham. A co tutaj się dzieje teraz? To jest w głowie się nie mieści, co tutaj się dzieje. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Teraz patrzcie na to. No właśnie, właśnie się zatrzymał. Wiedziałem, żeby nie robić ślizgu. No kogo to pole... A, dobra. Nie, no dlaczego ja się przewracam? Znaczy wiem, że robię ślizgi, ale dlaczego ja się nie, nie trafiam tak bezsensownie, jakbym był pijany. Ciekawe, kiedy ten gol będzie, widzowie. Mój oczywiście. Bo ja chcę. No, co tutaj? Jeden dał na pi chyba pięć. Ja pie... Co tutaj się dzieje? Jakie zamieszanie? <laughs> Aha, dziesięć minut na strzelenie gola. dziesięć minut. Przecież dziesięć, dziesięć minut to można, to można nauczyć się tabliczki mnożenia. Albo, albo zrobić, zrobić rzut rożny. I go potem podać do Winiego i Wini nic nie zrobi.
Albo jeszcze można przez te dwie minuty praktycznie podać do tego gościa, którego nie znam, ale jakiś dobry jest, i do Viniciusa. Piłka jest w suficie. Potem tutaj, i tu potem, i potem jeszcze, i potem, i potem, co tutaj się dzieje? O Jezu, już będzie zero do zera. Ale co to, co to było? A, no jednak. O jednak, co to było? No jednak. To ja się żegnam z wami, widzowie, już. Pa, pa.